si. Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Michał Nowak i witam w kolejnym odcinku z cyklu Raport z frontu, w którym przybliżę Państwu sytuację na frontach wojny rosyjsko-ukraińskiej w dniu 20 kwietnia 2022 roku, a my od razu przejdziemy do omówienia sytuacji na poszczególnych odcinkach frontu, jeżeli chodzi o część zachodnią w frontu wojny rosyjsko-ukraińskiej, frontu południowego. A więc w okolicach Mikołajowa, Hersonia. Tutaj mieliśmy jedynie jedną informację z dnia dzisiejszego odnośnie rzekomej ewakuacji ukraińskich żołnierzy, którzy do tej pory mieli być oblężeni w Oleksandriwce i ta miejscowość, co w tym momencie wszystko na to wskazuje, jest pod kontrolą rosyjską, zresztą podobnie jak i leżący na południ od niej Stanisław. Także te dwie miejscowości wedle spływających raportów miałyby być pod kontrolą rosyjską i były pod kontrolą rosyjską do tej pory, jednakże mieliśmy pewne sprzeczne komunikaty w ostatnim czasie, co też powodowało, że we, wedle wielu map, które spływały do nas, czy wedle wielu informacji uznawanych za wiarygodne, były one określone jako będące już pod kontrolą ukraińską, jako miejscowości wyzwolone przez ukraińskie wojska, które kontratakowały spod Mikołajowa w kierunku na Hersoń. Ogólnie sytuacja na froncie hersońskim jest stabilna. Wojska ukraińskie nie kontynuują natarcia, z drugiej strony Rosjanie Okopali się na swoich pozycjach i w tym momencie również nie prowadzą działań ofensywnych w kierunku pozycji ukraińskich. Jakiś czas temu, dwa dni temu, pozycje ukraińskie, przede wszystkim miasto Mikołajów, było intensywnie bombardowane. Natomiast w tym momencie sytuacja się uspokoiła i te ostrzały rosyjskie są zdecydowanie rzadsze. Przejdziemy teraz do omówienia sytuacji w Mariupolu. Jeżeli chodzi o sytuację w Mariupolu, to dzisiaj pojawił się komunikat ze strony ukraińskiej, że żołnierze ukraińscy, żołnierze pułkuazów oraz 36. Brygady Piechoty Morskiej przeprowadzili udane uderzenie w głąb pozycji rosyjskich, docierając w okolice portu w Mariupolu, gdzie oblężonych miało być jeszcze kilkuset ukraińskich żołnierzy, w tym żołnierzy Gwardii Narodowej, żołnierzy Piechoty Morskiej. Co też ten atak z Azowstalu miał na celu, to, aby Przybyć im z pomocą i ewakuować tych ukraińskich żołnierzy w kierunku do Azowstalu, wedle raportów ukraińskich ten manewr zakończył się sukcesem i ukraińscy żołnierze, którzy do tej pory bronili się na północ od portu, bo port już był pod kontrolą rosyjską, mieli zostać ewakuowani w rejon Azowstalu i wzmocnić tam ukraińskie pozycje. Natomiast trzeba być świadomym tego, że ten jeżeli w ogóle ta sytuacja miała miejsce, zakładamy, że tak, więc jeżeli, sam manewr nie oznacza jakiegoś gigantycznego wzmocnienia ukraińskiego potencjału w Azowstalu, bo odbył się on z uwagi na to, że żołnierzom ukraińskim, którzy bronili się na północ od portu, skończyła się amunicja. A więc w tym momencie w rejon Azowstalu dotarły owszem posiłki, ale żołnierzy, którzy nie mają za bardzo czym walczyć, więc jeżeli tylko na terenie Azowstalu nie mamy jakichś gigantycznych składów zaopatrzenia. Dzięki którym będzie można wyposażyć tych żołnierzy w broni i amunicję, no to nie wzmocnią oni potencjału ukraińskiej obrony. W tym momencie Rosjanie, poza ostrzałem artyleryjskim, poza bombardowaniami terenów zakładów Azovstal, prowadzą już działania ofensywne w rejonie północnym, atakując. Obszary zabudowań cywilnych, leżących na styku, obszarów przemysłowych. Tutaj poczynili pewne, pewne postępy, udało im się wbić klinem na pewną odległość w głąb pozycji ukraińskich, przełamując ukraińską obronę w tym obszarze. I w tym momencie zmierzają do tego, aby odciąć. Te, te pozycje ukraińskie leżące w najbardziej wysuniętym na, na północny wschód rejonie w pobliżu drogi M14. Prawdopodobnie Ukraińcy, chcąc uniknąć tego odcięcia, po prostu decydują się na wycofanie w głąb Azovstalon, no ale to pokazuje nam, że Rosjanie będą po prostu. Metodą właśnie takich plastrów salami po kolei odcinać kolejne punkty oporu, z, zmniejszając ten ukraiński kocioł w azostalu. W tym momencie Ukraińcy oczywiście nie składają broni. Kolejne wezwania do kapitulacji zostają przez stronę ukraińską. Odrzucone i żołnierze, czy to pułko Azów, czy też Brygady Piechoty Morskiej, żołnierze Gwardii Narodowej, ukraińscy policjanci, policjanci i szereg innych ukraińskich jednostek, które bronią się na terenie Azów nie składają broni i kontynuują swój opór. Przejdziemy teraz do omówienia sytuacji na północ od Mariupola, a więc na tym froncie na południe od Zaporoża w kierunku na Doniec. Tutaj nie mamy większych zmian terytorialnych. Strona rosyjska kontynuuje natarcie w rejonie, w rejonie po pierwsze Wielkiej Nowosiłki, po drugie w rejonie Hulaj Pola, próbując obejść ukraińskie pozycje, jak Państwo widzą, w rejonie Wielkiej Nowosyłki udało się Rosjanom przełamać pierwszą linię obrony ukraińskiej i wbić się na niewielką odległość w głąb ukraińskiego terenu będącego do tej pory pod kontrolą ukraińską, ale jeszcze nie jest to taki etap, aby mówić o przełamaniu całej ukraińskiej obrony o jej załamaniu Rosjanie skrupulatnie, systematycznie po prostu spychają ukraińskich obrońców dalej na północ. Ale wydaje się, że ta obrona ukraińska jest cały czas stabilna i za wcześnie by mówić o tym, żeby Rosjanie odnieśli na tym kierunku jakiś większy sukces. Tak jak powiedziałem, ciężkie walki toczą się o hulaj pole i wieku Nowościłkę z tego tytułu, że są to po prostu większe miejscowości na tym obszarze, przez które przebiega, przebiegają skrzyżowania istotnych dróg w tym rejonie, także Rosjanie chcąc kontynuować swoje uderzenia, muszą po prostu przejąć te dwie miejscowości i dalej otworzą sobie już szersze pole manewru celem atakowania na inne pozycje. Jeżeli chodzi o rejon Doniecka, Abdiwki, Gorłówki, Marinki, bez większych zmian od wczoraj Rosjanie sygnalizują, że w niedługim czasie, więc dzisiaj w nocy, miałoby się rozpocząć uderzenie na na wspomnianą Afdiwkę, natomiast w tym momencie trwają tutaj regularne walki pozycyjne, które obserwujemy już od kilku tygodni. Nie mamy jakiejś znaczącej zmiany względem tego trendu, który obserwowaliśmy przez ostatnie tygodnie. Jeżeli chodzi o sytuację w Maryncie, tutaj rzeczywiście Ukraińcy zdołali wypchnąć żołnierzy rosyjskich z tej miejscowości. I linia frontu powróciła do stanu zbliżonego do tego z początku wojny rosyjsko-ukraińskiej, z początku sprzed rosyjskiej inwazji z 24 lutego. Jeżeli zaś chodzi o sytuację w Gorłówce, i na północny wschód od niej, to warto wspomnieć o Popasnej, o którą ciężkie walki trwają już również kilka tygodni. Rosjanie dzisiaj deklarowali poczynienie pewnych postępów. Pojawiły się jakieś zdjęcia, czy też nagrania przedstawiające rzekomo ukraińskich jeńców, czy też zdobyty sprzęt. Natomiast sama miejscowość nie jest bynajmniej pod kontrolą rosyjską. Za wcześnie by mówić o tym, aby Rosjanie mogli przejąć kontrolę nad tą miejscowością. Ciężkie walki toczą się cały czas. W samej popasnej. Trudna sytuacja dla strony ukraińskiej ma miejsce jednak w okolicach Sywierodoniecka. Tutaj mamy dwie dość istotne informacje ze strony rosyjskiej. Po pierwsze, Rosjanie deklarują, że przejęli kontrolę nad miejscowością Rubiżnę, o którą ciężkie walki toczone były już właściwie również od kilku tygodni. Na to nie mamy jeszcze jakiegoś konkretnego potwierdzenia. Pojawiły się jakieś nagrania. Oddziałów czeczeńskich na wejściu do, do, do miejscowości Rubiżne, ale to bynajmniej nie oznacza, że cała miejscowość jest pod ich kontrolą. Natomiast takie raporty od jakich, jakichś kilku godzin ze strony rosyjskiej coraz częściej się pojawiają, właśnie wskazujące, że cała miejscowość jest już pod ich kontrolą. Z drugiej strony mamy już kolejną informację dość istotną, że miejscowość Stara Kraśnianka również znalazła się pod kontrolą wojsk rosyjskich. To akurat nic dziwnego, bo biorąc pod uwagę to, że ukraińscy żołnierze zdecydowali się na wycofanie się na drugi brzeg rzeki Doniec, wysadzając ze sobą mosty, no to trudno by się spodziewać, aby pozostawili w tej miejscowości jakieś garnizon, który miałby, miałby jej bronić, więc tutaj prawdopodobnie od wczoraj toczone były jakieś walki osłonowe, walki odwrotowe i dzisiaj po prostu Rosjanie do tej miejscowości wkroczyli przejmując nad nią kontrolę, co po prostu było logicznym następstwem upadku kreminnej. Jeżeli rzeczywiście Rubiżnia znalazłaby się pod rosyjską kontrolą, no to otwarty byłby szlak, otwarty byłby, otwarta byłaby możliwość ataku z północnego zachodu na Siewierodoniec. Natomiast cały czas jest możliwość tego, że Ukraińcy zdecydują się na wycofanie się na drugi brzeg rzeki Doniec, wysadzając ze sobą mosty i tym samym spowalniając. Spowalniając przyszłe rosyjskie natarcie w kierunku na Lisiczańsk i dalej na południe. Także sytuacja nie jest bynajmniej ze strony ukraińskiej katastrofalna, jednakże warto tutaj zaznaczyć, że rzeczywiście Rosjanie czynią pewne postępy właśnie w rejonie Siewiera-Doniecka, przejmując kontrolę nad. Pewnymi obszarami, w tym przy, przynajmniej nad jedną miejscowością na pewno, nad drugą są na to jeszcze w tym momencie niepotwierdzone raporty. Pamiętajmy, że Rubizny to już jest miasteczko znacznych rozmiarów. A nie jakaś mała wioska, którą dość łatwo byłoby zdobyć z marszu. O tą miejscowość trwa, trwały ciężkie, zażarte walki już, jak powiedziałem, od kilku tygodni. To rosyjskie uderzenie, które wyszło spod, spod miejscowości Terny i dotarło do, do, do Zaricznia i do Torszkie, ono zostało w tym momencie prawdopodobnie zatrzymane przez ukraińskich obrońców, już, lub też po prostu Rosjanie muszą sprowadzić dodatkowe jednostki celem kontynuowania natarcia na Łyman. Natomiast wszystko wskazuje na to, że właśnie Łyman będzie. Kolejnym celem rosyjskiego uderzenia przeprowadzonego przez jednostki rosyjskie, które atakowały właśnie w kierunku Nazaryczne, to jest całkowicie logiczne, że aby podejść pod Słowieńsk, najpierw trzeba przejąć kontrolę nad Łymanem, ostatnią większą miejscowością stającą pomiędzy Słowiańskiem, a wojskami rosyjskimi, atakującymi bezpośrednio z północy w kierunku na Słowiańsk. Rosyjskie uderzenia, które obserwowaliśmy na południe od Izium, cały czas mają miejsce tutaj ciężkie walki. Jak państwo widzą na tej mapie, Rosjanie stale poszerzają ten swój przyczółek celem wzmocnienia własnych linii logistycznych, zabezpieczenia linii logistycznych wzdłuż choćby drogi P79, drogi P78. Biegnących dalej ku Federacji Rosyjskiej. Także w tym momencie Rosja, Rosjanie poszerzają ten przyczółek, jednocześnie wzmacniając cały czas swoje oddziały. I tutaj powinniśmy obserwować z jednej strony uderzenia na Barwenkowo, z drugiej strony uderzenia bezpośrednio na Słowiańsk, no, ale przede wszystkim Rosjanie będą dążyć do tego, aby uderzyć również z tego kierunku zachodniego na wschód, w kierunku na Łyman celem odcięcia tego wybrzuszenia ukraińskiego leżącego bezpośrednio na północ od Słowiańska, co spowoduje, że Rosjanie wyrównają tutaj linię frontu, zabezpieczą swoje flanki, zabezpieczą swoje zaplecze i będą już mogli kontynuować natarcie na Słowiańsk. Także nie spodziewałbym się osobiście uderzenia rosyjskiego na słowiański Kramatorsk bez wcześniejszego unicestwienia tej ukraińskiej obrony na północ od Słowiańska, a na południe od odborowej. Jednakże wiele wskazuje na to, że że Ukraińscy żołnierze się z tego rejonu już wycofali albo się wycofują, bo tempo rosyjskiego natarcia jest na tyle duże że próżno się spodziewać tutaj jakiegoś zorganizowanego skutecznego silnego ukraińskiego oporu w tych miejscowościach. Ukraińcy mają świadomość grożącego im okrążenia, więc jednocześnie mając świadomości to, że nie ma tutaj żadnej większej miejscowości w oparciu, o którą można by przygotować się nieobronny, po prostu się zdecydowali na odwrót. Jeżeli chodzi o sytuację pod Charkowem, jest stabilna, nie mamy tutaj żadnych zmian terytorialnych, to ukraińskie kontruderzenie, które wyszło spod Czuchohywa, zostało zatrzymane na linii rzeki Doniec. Czy Ukraińcy będą to, te działania podejmować dalej i będą dążyć do, do przełamania? przecięcia rosyjskich linii zaopatrzeniowych jest to bardzo prawdopodobne biorąc pod uwagę to, że trzy ukraińskie brygady biorą udział w działaniach właśnie w rejonie wspomnianego Czuchu Na tym jednak zakończyłbym dzisiejszy odcinek raportu z frontu. Jak Państwo widzą, cały czas trwają ciężkie walki pozycyjne na wielu obszarach w rejonie Donbasu. Rosjanie czynią pewne postępy, natomiast nie są one jakoś wybitnie znaczące. Także pojawiają się również takie sygnały, że być może jeszcze nie jest to ta spodziewana rosyjska ofensywa. Prawdopodobnie te takie tego typu myślenie wynika z tego, że gdyby rzeczywiście trwało to wielkie rosyjskie uderzenie, no to można by było być jakkolwiek to zabrzmi, rozczarowanym jego skalą, bo Rosjanie nie dokonują jakiegoś gigantycznego przełomu, nie przejmują wielu miejscowości, nie unicestwiają ukraińskiej obrony no, Ukraińcy zasadniczo. Bronią się wytrwale, w sposób zorganizowany na większości pozycji, oddając jednak pewne z nich, te, które były najtrudniejsze do utrzymania ale jednocześnie w sposób zorganizowany, wycofując się na kolejne linie obrony. Także spodziewajmy się, że w ciągu najbliższych dni, najbliższych nawet tygodni, te ciężkie walki będą nadal trwały, a być może wraz z upadkiem Mariupola, no co niestety nastąpi już, już całkiem niedługo żołnierze Wazowstalu nie są w stanie bronić się w nieskończoność, biorąc pod uwagę skąpe, skąpe zaopatrzenie, które im pozostało. Ono dzisiaj pojawił się, pojawiło się nagranie jednego z ukraińskich żołnierzy w który domagał się ewakuacji tych, tego ukraińskiego zgrupowania przez państwo trzecie ze względu właśnie na braki zaopatrzenia, braki żywności i braku amunicji. Co wskazuje na to, że rzeczywiście sytuacja zaopatrzeniowa ukraińskiego garnizonu w Mariupolu jest już katastrofalna. Także raczej żołnierze ukraińscy będą zmuszeni do kapitulacji w perspektywie być może najbliższych dni. Być może nastąpi to przed końcem tego tygodnia, ale z drugiej strony Ukraińcy już nas zaskakiwali nieraz. Więc nie można być całkowicie tego pewnym. Ale teraz już naprawdę kończąc. Dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału, polubienia tego nagrania, do komentowania go za wszelkie Państwa sugestie. Z serca dziękuję i ewentualnie proszę Państwa o rozważenie wsparcia finansowego naszej działalności. Działamy dzięki Państwa zaangażowaniu, dzięki Państwa dobrej woli państwa, wsparciu finansowemu. Jesteśmy w stanie rozwijać działalność kanału i poza cyklicznymi, regularnymi raportami z frontu publikujemy również dla Państwa szereg. Ciekawych rozmów z ekspertami w swoich dziedzinach. Wiele z tych rozmów dotyczy trwającej wojny rosyjsko-ukraińskiej, także odsyłam do pozostałych nagrań na naszych kanale. No i zachęcam również do zajrzenia na portal Nowy Ład www.nlat.pl, bo działalność ta filmowa wyrosła z portalu publicystycznego, który tworzymy w zespole redakcyjnym już od ponad roku. Szereg artykułów tych najświeższych, najnowszych również dotyczy Sytuacji dotyczącej wojny rosyjsko-ukraińskiej. Także gdyby byli Państwo zainteresowani, to odsyłam również do naszego portalu. A za dzisiaj raz jeszcze dziękuję i do usłyszenia.